Shut up, shut up, don't wanna hear it. Get out, get out, get out, get out of my way. Step up, step up, step up, you'll never stop me. Nothing you say today is gonna bring me down. Shut up, shut up, don't wanna hear it. Get up, get up.
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Let's Play z gry SWAT cztery. Ja jestem Henio.
Ja, Rosso. W dzisiejszym odcinku, że tak powiem, pokażemy wam misję Quick Fuel Convenience Store i idziemy po heroinę.
A co? <laughs>
W sumie po oksykodon, ale to jest według opisu gry, znaczy no, opisu misji jakieś coś pochodnego od heroiny, także no.
Taje, po długim czasie nam się, <clears throat> nam się należy.
Tak. Trzeba jakoś wychillować.
Ta jest. <laughs>
No. Aha, dobra. <laughs> Próbowałem otworzyć drzwi, znaczy próbowałem zerknąć pod drzwi, ale otwierałem. Się dziwiłem, czemu nie działa.
Okej. Mam nadzieję, że osłaniasz.
Mhm. Cały czas i w każdej chwili.
Jej. <laughs> Wystarczyłoby...
<laughs> Okej.
<laughs>
To teraz będę odpowiadał na, na wszelkie pytania.
O. Dobra. <clears throat> Może jakoś przejdzie.
Dobra, tu nikogo nie ma. Tym razem.
Okej, czyli standardowy układ.
Jezu! <laughs>
Co?
Ja się przestraszyłem.
<laughs> O, myślałem, że oberwałeś.
No, daj mi chwilę.
W sumie też bym się przestraszył kobiety w męskim. <laughs>
Ale jak, stary, zobaczysz to na tym, na materiale.
O. <laughs>
Oj Boże. Za to, że mnie przestraszyłaś.
Przeraża mnie to, co ciebie przeraża, wiesz? <laughs>
Je, jestem zmęczony. <laughs> Po prostu.
Ja wiem, że kobieta na pewno zmęczona z twarzy i w ogóle, ale ej.
O, dobra, ale jej zmęczona twarz jest bardzo dziwna. Ja wiem, co ona tutaj robiła, chodź.
<laughs> Co?
Spójrz się na sedes.
O!
Wszystko wyjaśnione już.
<laughs> Też bym się zmęczył.
O Jezu.
<laughs> Dobra. Tam czysto jest.
Ale nie patrzę na te pozostałości po tym motocyklu.
Aha.
Ktoś koło ukradł.
Okej, wygląda na czysto.
Okej.
Tym razem postaram się nie przestraszyć. Dobra. Sprawdź tamte drzwi, ale nie otwieraj ich.
Dobra.
Uwaga! Uwaga, drzwi się otworzyły.
O, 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 o.
Kontakt na... Dobra, osłaniaj mnie.
Okej.
Dobra. Dobra. Tam jest czysto?
<clears throat> Tutaj tam jest y, ogólnie ten y, przód sklepu, znaczy w sumie stacji benzynowej, więc
Powiedzmy. Okej, spoko, ja tutaj sprawdzę to pomieszczenie.
dobra, ja tutaj wtedy luknę pod drzwi.
Dobra. Tu, o, tu są jeszcze te jedne drzwi. Znaczy przejście.
Dobra, tu nic nie widać, bo biurka zasłaniają.
Aha, tu jest przejście na tego. Do tego tam głównego pomieszczenia.
Aha.
In, infiltrujemy to, że tak powiem.
<laughs>
A, już tego masz, tak?
Aha. Broń zabezpieczyłeś?
E, no.
Okej.
Tam tylko ci dwóch. Ci dwoje mieli tam, nie?
Ano.
O, to już tam Alice złapaliśmy, jakiegoś Willsa i Heidiego.
Tam takie okienko chyba jest po lewej. Jo. Tam trochę ryzyko iść. Nie wiem, może najpierw pójdziemy tam od ten.
No, coś tak myślę. Tam od...
Tam gdzie ostatnio dostałem z A K.
To jest takie małe biuro jakby. No, tylko dla pracowników i nie wolno palić.
Masz umyte ręce? <laughs>
E, tak, mam. Oh shit. <laughs> Znowu pomyliłem klawisze.
Ha. Czekaj. Aha. V jak flashlight.
<laughs> Czekaj. To jest... Chciałem tego, gaskana wrzucić, no ale dobra. No, czysto.
Rzuciłem okiem i wiesz. <clears throat> Samo wyszło.
Yy, osłaniaj te drzwi tam.
No, okej.
Dobra, ogarnięte. Ja sprawdzę tutaj, jak to wygląda. No. Dobra, to jest jakiś korytarz i wygląda na czysto. Chodź, idziemy tutaj.
Okej.
Na zamknięte. Dobra. Poświeć mi na klamkę, bo nie widzę.
Dobra, daję, daję. <laughs> Oh yeah.
Oh yeah.
Dobra.
Weź zgaś tą latarkę może, co?
O, już jasno, dobra, idę.
Dobra. Jakieś metalowe drzwierze.
Czemu tu jest tyle drzwi?
Yy, Okej, na godzinie drugiej gościu z A K. Dobra, teraz już na pierwszej.
Aha.
Za kartonami. Jest jakaś chłodnia. Ten zerknij sobie tam. Może lepiej.
Ym. O, widzisz, ja teraz patrzę, to bym powiedział, że nikogo nie widzę.
No, ja widziałem już tam gościa.
No, jakaś chłodnia, dobra. Ale <clears throat>
Lon, Lonely Hearts. Hearts, Hearts. Nie wiem, jak to się czyta.
pomieszczenie dosyć małe, więc damy radę chyba wejść i go tam obezwładnić.
No.
Tak bez...
Mm, no, dobra, to co, wchodzimy tak po prostu?
Jo.
Aha. Auć, uważaj. Znowu.
Ała, dostałem pieprzem. <laughs>
Ja też nie martw się.
O.
Osłaniaj mnie tam.
Tam też są ten
Fuck. Pikachu mam nieprzeładowane.
widok na sklep.
Prosto w pośladka.
<laughs>
Dobra, osłaniaj tam te przejście może. E, tu go skuję. Gdzie on jest?
Tam.
Dobra, widzę już.
<laughs>
Okej. Okej, widzę ko- kogoś. Chyba. Czy widziałem cień jakby?
To nie był twój cień?
Nie wiem, tam przy drzwiach.
A.
Aha, muzyczka się załączyła. Wiesz co? Czekaj. Ja tutaj może dymnego wrzucę.
W ogóle, jakby tak miało być na misji. Skąd wiesz, tam ktoś jest, bo się muzyczka załączyła.
Aha.
<laughs>
Mówiłem? <laughs> To było epickie po prostu. Dobra, tutaj będzie dosyć ciekawie.
No.
To jest potężne pomieszczenie. Uwielbiam takie.
Dobra. <clears throat> Trochę się rozdzielimy. A tylko trochę.
Aha. Dobra, z mojej strony czysto.
Tutaj też czysto.
Dobra. Dobra, tutaj są te drzwi.
Tam jest ogólnie przejście do jakiegoś magazynu.
No wiem, bo tutaj żeśmy byli na początku.
<clears throat> No, tylko że są drzwi otwarte, także albo ktoś się spłoszył.
Albo... Albo w sumie nie mam, albo drugiego. Ktoś tu cię chyba spłoszył tędy. Albo tędy przybiegł w sumie.
Aha, tu jest wejście od zaplecza też.
Aha, to tamten. Tutaj drzwi sprawdzałeś.
Dobra, rzucił.
Okej.
Dobra, tu jest czysto.
Tam czysto.
Dobra. Ja przejdę tu.
<clears throat>
Gaskuję. I w sumie... W sumie, w sumie... Aha, jeszcze musimy kogoś uratować.
Kontakt. Ale chyba cywil.
No jak się ruszysz, to umrzesz.
Ktoś pocieszył.
<laughs> Dobra, ja sprawdzę te drzwi.
O.
No.
I po wszystkim.
No proszę.
I tym oto jakże pięknym akcentem przeszliśmy kolejną misję. <laughs>
Tak, i powiem ci, że nawet się nie spodziewałem, że tak gładko pójdzie.
Ta, nie możemy tego powiedzieć o pierwszym potencjalnym odcinku.
Uuu, sto procent.
Nie no, naj-, najlepsza ocena jak na razie.
No, jesteśmy z siebie dumni normalnie.
To jest.
<laughs> Mówię nawet za Henia już. <laughs> Tak.
<laughs> Z odcinku na odcinek coraz lepsze jesteśmy.
Coraz lepsze.
Coraz lepsze. <laughs> Lepsi.
Coraz lepsi, no.
Lepszy.
Lepszy. Taki akcent. E, dobra, no to co? No to, e, to był kolejny odcinek, chyba już szósty, z SWAT cztery. E, zapraszamy do kolejnych odcinków. Jeżeli film się podobał, łapka do góry, a jeżeli nie, łapka w dół. E, albo możecie dodać do ulubionych, albo nie, zasubskrybować kanał, co tam chcecie, nie? <laughs> I zapraszam na naszą stronę na Facebooku.
Cieszymy Tak, cieszymy się z każdej interakcji z naszym kontem, znaczy z naszym kanałem.
Tak, i przy okazji przepraszamy za zastój w filmach ostatni i dziękujemy za, za dziesięć subskryp-, subskrypcji.
<laughs> Moja wina. <laughs> Tak, przestój z mojej winy, ale to pewnie będzie też w jakimś audiologu.
No.
Audiologu.
No.
A, także no.
Będzie. Cóż, no to szerokości. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.
Szerokości. Bajo.